<laughs> Steph, spójrz, tu jest napisane, żeby nie wchodzić. Amina tak pisze, jak bardzo źle się czuje. Tak, wygląda na to, że znowu coś się stało. Mm. Amina, to my, twoje psiapsi, Steph i Milana. Możemy wejść? Chodźcie, laski. Amina, ty jeszcze nie jesteś gotowa? Nie wierzę! Ty jeszcze jesteś w piżamie? Spóźnimy się na kampus i walentynki. Ale super! Dziewczyny, ja w ogóle dzisiaj nie mam humoru. Nie pójdę na kampus. Amina, co ty gadasz? Leżysz w piżamie, twoja twarz jest taka blada i nie chcesz iść na kampus? Swoją drogą, chłopacy może dadzą nam dzisiaj walentynki. Tobie też. Nie idę na te głupie walentynki, bo nie mam chłopaka. I nikt mi nie da żadnej walentynki. I ja też nikomu nie dam walentynki. Okej, no to my też nie pójdziemy. A, okej. Nie pójdziemy, to nie pójdziemy. No kto to znowu? Co? Amina, mam nadzieję, że dotarła do ciebie moja walentynka. Tajemniczy wielbiciel. Laski, jakiś tajemniczy wielbiciel właśnie do mnie napisał i przygotował dla mnie walentynkę. Co tak stoicie? Lecimy na kampus.
Ludzie, kto wie, jaki mamy dzisiaj dzień?
Więc ja go złapałem, a on wtedy...
Chłopacy, szybko, klasa się zaczyna.
Ej, pomyliło ci się coś? To moje siedzenie, ja tu siedzę.
Było twoje, a teraz jest moje. Ja tu siedzę. Bańka mi pozwolił.
Wyjaśnijmy to sobie, bańka. Pogięło cię?
Ziom, przysięgam na Dylana, że sam tam usiadł.
Ej, młody, wiesz co się ma prawa ręka?
Co?
Moja lewa ręka. Czaisz?
Czaję. Hulk, przestań już, siadaj. Moi drodzy, kto wie, jaki dzisiaj mamy dzień? Kto zgadnie, dostanie wysoką ocenę.
Panie Max, dzisiaj jest najlepszy dzień. Zjadłem dwie miski płatków z mlekiem.
Ej, olbrzymie, co ty gadasz? Co nas obchodzi twoje śniadanie?
Ja wiem, co dzisiaj mamy. Walentynki, gdzie wszyscy mówią o miłości.
Ponka, kocham cię.
Bańka, może lepiej nie mów całemu kampusowi. Jeśli masz do mnie jakieś sekretne uczucia, to po prostu napisz je w walentynce.
Świetnie, Ponka, o to chodzi.
Hurra! Dzisiaj będę topiła się w walentynkach. Chłopcy, proszę, nie kłóćcie się za dużo o mnie. Wybiorę tego, który jest najprzystojniejszy. Droga tenisiaro, siadaj. Uspokój się, nikt się tobą nie interesuje. Za dużo o sobie myślisz.
Bogunia, nie martw się, ona po prostu ci zazdrości. Wiesz, co pomaga na zazdrość? Bycie cicho! Jak te krowy mnie irytują!
Laura, patrz! To moje serce bije do ciebie!
Patrz, a to mój palec dla ciebie!
Laski, nie chcę się popisywać, ale wiecie dobrze, komu wysłać kartkę. Blefiarz! Ludzie, przestańcie się kłócić. Każdy sam zdecyduje, komu napisze walentynkę. Mandy, coś nie tak? Ludzie, nie mam dobrych wieści. Tego roku będzie tylko jedna walentynka do każdego.
Gdybym tylko mogła, nikomu bym nie dała walentynki w tym roku.
No trudno.
No trudno.
Nie, nie zgadzam się!
No ej, no powiedz, że ty no bo tu idziemy z bambus
Co? Co? Nie, to musi być jakiś żart. Panie Max,
No jakby ja
baru,
proszę zgłosić na policję.
się pani zrobić, jak ma być tylko jedna walentynka.
Przestańcie się drzeć. To wam nie pomoże. Co wy, nie rozumiecie, że musimy chronić naturę i nie wycinać drzew na zbędne walentynki? Przecież taka jedna walentynka to całe drzewo.
To nieprawda. Jedno drzewo daje milion walentynek.
Hej, Goofy, jak jesteś taki inteligentny, to pomóż bejsbolistom w sprzątaniu trzeciego piętra.
Dobra, przestańcie już kłótnie. Osobiście wspieram Mandy i środowisko.
Wiesz już, komu napiszesz walentynkę? Nie, ale wkurza mnie, że mamy tylko jedną.
Ziom, do kogo piszesz walentynkę? Nie wiem, a ty? No ja też jeszcze nie.
Kamil, czekaj. Chciałam ci powiedzieć, że gdybyś chciał napisać walentynkę dwóm dziewczynom, to mogę ci w tym pomóc. Masz drugą walentynkę. Nikt się nie obrazi.
Mandy, a co z drzewem? Co ze środowiskiem?
Wytłumaczę specjalnie dla ciebie. Ta walentynka jest zrobiona z bambusu, który rośnie codziennie po jeden metr. Rozumiesz?
A, bambus, no. O, dzięki, stary.
<laughs> Ale wymyśliłam. Bambus. <laughs> Co ona wymyśla z tą głupią ekologią? Jedna kartka, jedno drzewo. Nikt jej nie daje walentynek, to się wredna robi. Laura, zgadnij co? W zeszłym roku wszyscy chłopacy na kampusie dali mi walentynkę. Mi! Nie wierzę! Tak, wszyscy, wszyscy? Tak, każdy. Poza panem Maxem. Ale to tylko przez panią Kasię. Inaczej też bym od niego dostała walentynkę. Angie, kupiłam sobie nowy perfum. Chcesz trochę?
Chciałam sobie kupić dokładnie ten sam. Pewnie. Laura, jacy chłopacy ci się podobają? Podobają mi się silnie wysportowani chłopacy. Czuję się przy niej taka bezpieczna. Ale twój ex nie był ani silny, ani wysportowany. Dlatego go zostawiłam. Zawsze musiałam go bronić. Pamiętasz? Hej, ja! Fu, ale, ale cuchnący perfum!
Fu, ale cuchnący perfum!
Możecie to wyrzucić czy coś? Nie da się nawet oddychać!
Zaraz się uduszę!
Swoją drogą toaleta to nie miejsce na plotki. A co was to obchodzi? Gdzie my plotkujemy? Tenisiary. Angie, może powinnyśmy pokazać im hej ja? Nie warto, Laura. Będziemy miały jeszcze mnóstwo czasu, żeby pokazać im hej ja.
Ziom, patrz co kupiłem.
O kurde, Kamil, to dla mnie? Kocham pluszowe misie.
Hej, ziom, to nie do ciebie. To do mojej ukochanej Milany z okazji walentynek.
Wow, ale się przygotowałeś. Milena na pewno się zaskoczy.
No, tak w sumie to chciałem kupić jeszcze większego, ale w sklepie to był już największy. Zostało mi napisać walentynkę i tyle.
Kamil, jest ciężki, nie?
Ta, weź go.
Kurde, no jest serio ciężki. Jak go tu dostałeś?
Jak to jak? Przyniosłem to. Oddawaj mi misia.
Ja też mam prezenty do dziewczyn. Patrz, co kupiłem. Szlam i długopis.
Szlam i długopis? Super prezent, lepszy niż misiu.
Wiem, ziom, następnym razem też kup szlam i długopis, a nie jakiegoś misia. Dziewczynom się to spodoba.
Dobra, Hulk, następnym razem tak zrobię. O, Hulk, powinniśmy iść do klasy. Zostawię misia tu, żeby Milana go nie widziała. Inaczej nie będzie niespodzianki. Chodźmy.
Ej, kto ostatni ten śmierdzi?
Hej, to nie fair!
Laski, jestem ciekawa, co za walentynkę da mi mój wielbiciel. A ja jestem ciekawa, co mi da mój Kamil. A ja jestem ciekawa, co wam dadzą. <laughs> O, walentynka! Oby była podpisana. Oby do mnie, oby do mnie, oby do mnie. Amina, jesteś najpiękniejszą dziewczyną na kampusie. Twój prezent zostawiłem w szafce. P S. Twój sekretny wielbiciel. Wow! Ale słodko. Tajemniczy wielbiciel, ukryty prezent. Jakie to romantyczne. Mogę sobie pomarzyć. Dobra, Stef, weź przestań. Chodźmy wziąć prezent, póki jeszcze go nikt nie znalazł.
Kurka, ale chce mi się pić po tym treningu.
Pij, a ja napiszę do Milany. Hulk, czemu pijesz tyle wody? Zaraz pękniesz.
Kamil, siłacze powinni pić przynajmniej dwa litry wody dziennie.
A.
Słuchaj, Kamil. Jak byłem dzieckiem, to piłem dwa litry coli przed łóżkiem.
I?
I się zsikałem, ale nikomu tego nie mów.
To czemu mi to mówisz?
Bo jesteś moim bestii, więc nie pij coli przed pójściem spać, bo też tak będziesz miał.
Hej, chłopcy! Wesołych walentynek!
Hej dziewczyny, wesołych walentynek!
Kamil, to dla ciebie.
Oj, dziękuję.
Chyba nie zapomniałeś o prezencie dla mnie. A jak tak, nie obrażę się.
Pewnie, że nie. Mam dla ciebie super prezent. Sama zobaczysz. No ale czemu ja to mówię? Chodź, sama zobacz. Raz, dwa, trzy.
A gdzie prezent?
Hulk, gdzie prezent?
No tu był.
Ja wiedziałam, że zapomnisz o walentynkach. Trzeba było powiedzieć od początku, a nie udawać.
Milana, nie zapomniałem o prezencie. Tu był.
Okej, laski, chodźmy stąd.
Kamil, chyba ktoś ukradł twojego misia.
Gol, Goofy! Super grasz w nożną, Dylan! Pewnie, nie ma lepszego na kampusie. Nauczysz mnie tak grać? Tak, ale za pięć dyszek. Dobra! Wesołych walentynek, dziewczynki!
Wesołych walentynek, Bańka!
Bąka, mam dla ciebie prezent. Balonik.
Balon w kształcie serca? Bańka, jesteś taki słodki! Nie spodziewałam się tego po tobie.
Goofy, patrz, Bańka dał dziewczynom balona. Jak słodko. Bańka, nie miałeś pieniędzy na normalny prezent? Tej, kudłaty, to niezwykły balon.
To balon miłości! I to nie prezent jest ważny, tylko chęć.
Eee, uwaga. Dziewczyny, wesołych walentynek. Kocham was. No i ja was wszystkich też.
Ponka, przebijesz balona? Tam jest niespodzianka.
Panka, nie mogę! Boję się przekuwać balony od dzieciństwa. Pozwól, że ja to zrobię. Nie boję się. Ty co? Schowałeś w balonie gumę? Love is?
Ta.
Jakie słodkie.
Ta, kocham te gumy. No, Ponka, zasługuje na pocałunek?
No pewnie.
To tyle?
Tak, Bańka, nie przesadzaj. Tak, ode mnie też nie dostaniesz. Nawet nie pytaj.
Wiesz co, Dylan? Mam prezent do Mii. Do Mii? Ziom, trochę cringe. Też jej dasz balona? Nie. Mam coś lepszego. Zaraz wracam. Wesołych walentynek, Mia.
Wesołych walentynek, Goofy.
Słyszałem, że lubisz kanapki.
Tak, ja kocham kanapki.
To dla ciebie.
Co to, Goofy?
To najlepsza szynka do kanapek.
Dziękuję, jak słodko. Ponka, patrz. Goofy dał mi szynkę do kanapek. O, super!
O, fajnie, teraz będziesz miała kanapki na cały tydzień.
Bańka, nie przesadzaj!
Ponka, oddaj moje gumy.
Co?
Nic, już nieważne.
Laski, wy też to widzicie? Aha! Bukiet pełen róż. I ogromny misiu. Jak słodko! Dziewczyny, ja się zaraz rozpłaczę. Też bym chciała takiego misia. I bukiet róż. No ja też bym chciała. Dziewczyny, możecie wziąć sobie te róże. A ja zachowam tego misia. Też chcemy misia. Nie, ten misiu jest mój. A wiecie co, laski? Wyślę zdjęcie tego misia Kamilowi, żeby wiedział, jak traktować taką księżniczkę jak ja. Dobra, laski, ja już nie mogę. Ja się popłaczę. <laughs> A, dziewczyny, ten miś jest żywy! Właśnie się poruszył! Amina, on nie może się ruszać. To zabawka. Tak, Amina, to chyba halucynacje z radości. Dziewczyny, mówię prawdę. Misiu poruszył ręką i pogłaskał mnie po głowie. Amina, chyba ci się wydaje. <gasps> Widzicie? Kopnął balon. Amina, weź już przestań. To pewnie wiatr. Widzicie? Chodźcie za nim. Oh my god.
Laski, gdzie pobiegł ten misiu?
Prawdopodobnie tam.
Prawdopodobnie tam.
Ale podanie. Ale backhand. Też muszę się nauczyć tak podawać.
Max, co ty robisz?
No nic takiego, odpoczywam od nastolatków.
Ty pamiętasz, że dzisiaj są walentynki?
No pewnie, że tak.
No to gdzie jest moja walentynka?
Nie będzie walentynek. Kampus jest teraz ekologiczny. Chroń lasy, nie rozdawaj walentynek.
Mhm, za to ja mam dla ciebie prezent.
Co? Prezent? Do Maxa?
Tak, poznaj żyrafę Maxa.
Kasia, co ja mam wspólnego z żyrafą?
Dlatego, że tak długo zajmuje ci, żeby zrozumieć.
Serio? Też mam do ciebie prezent. Poznaj gnoma Kasię.
A niby czemu, Kasia?
Bo jesteś małym, bolącym gnomem. Nawet kolor macie podobny do siebie.
A, to tak!
Tak, serio.
No to wiesz co?
Co?
Nic co!
No, ładna żyrafa, Max.
Tak. Angie, patrz! Ktoś na kampusie dostał ogromnego misia! Ciekawe, kto jest takim szczęściarzem. Nie ma żadnej kartki, ani notki. Laura, ten miś to pewnie dla mnie, bo każdy chłopak wie, że ja absolutnie uwielbiam pluszowe misie. Ha, ale niespodzianka! Podnieśmy go! Ale ciężki! Laura, co tak stoisz? Pomóż mi! Rany, ale ciężki ten misiak! Ojejku, ale miękki! Laura, nie tul się tak do mojego prezentu! Lepiej zrób mi zdjęcie i wyślij każdemu na kampusie, żeby wszyscy umarli z zazdrości. Uśmiech? Aaaa! Angie, twój misiu uciekł! Czemu do diaska ucieka mój prezent? Musimy go złapać! Ty co, boisz się? Nie. No to chodźmy złapać mojego misia, bo zaraz ktoś go jeszcze ukradnie.
Więc Banjo chyba chce spróbować baseballu. Co? Ten kij ci wybije wszystkie zęby. Będziesz chodził tak bezzębny jak ten Łuki i będziesz robił he he he. Ziom, to ciężki sport. Banjo, myślisz, że jak ktoś mnie uderzy kijem, to zaboli? Jak chcesz, to uderzę cię w głowę grosikiem. To prawie to samo i mi powiesz, czy boli, czy nie. Ach, hmm. Sam się uderz grosikiem w twoją pustą głowę i powiedz, czy boli, czy nie.
Nie.
Auć, Banjo, pogięło cię? Boli! O czym ty mówisz? Nic nie zrobiłem! Nie kłam! Uderzyłeś mnie! Nikogo tu nie ma poza tobą!
Tango, oszalałeś! Chodź, Tango! Mówiłem, że to nie ja!
Banjo, oszalałeś! Nawet cię dotknąłem!
To kto?
Ten miś? Dobra, Banjo, zostaw mnie! Dobra, koniec!
Dobra, koniec! Wkurzasz mnie!
Wkurzasz mnie!
To jest mój misiu! To prezent od tajemniczego wielbiciela. Laski, nie martwcie się, trzymam go mocno. Miś jest nasz. To jest mój miś, nie wasz! Laura, ciągnij mocniej. Każdy na kampusie wie, że ja uwielbiam misie.
Hulk, patrz, co robią z moim misiem, zaraz go rozwalą.
O kurka, weź Aminę Milana, ja wezmę Angie. Mała Angie, puść proszę, to nie twój prezent.
Hulk, ty głupku! Puść mnie natychmiast! Te małe jaszczury zabierają mojego misia!
Nie puszczę cię, też jesteś taka miękka jak misiu.
A, puśćcie moją przyjaciółkę, bo zaraz wam zrobię hi-ja!
Dziewczyny, przestańcie już, rozwalicie mi misia.
Twojego?
Tak, wziąłem go do Milany z okazji walentynek.
Słyszeliście? To mój miś! Co tak stoisz? Ciągnij za nogi!
Czesiek?
Czesiek?
Wesołych walentynek. Jesteście aresztowani. Chodźcie ze mną.
Masz, Amina, to twoje. Chciałaś misia. Mój misiu.
Ludzie, pozdro dla użytkowników Piotr Świstek, Cysiek i Kocham Zwierzęta. Dawajcie lajki i subskrybujcie nasz kanał. I wszyscy! Pa pa!
Pa, pa!